Cześć, siemanko, witam wszystkich w oczach Dunkera, on tour można powiedzieć nawet, bo jedziemy na konkurs wsadów. No w końcu sezon taki turniejowy się zaczyna na dobre i zabieram Was dzisiaj i siebie też, swoją dupę też zabieram, do Chorzowa na Stadion Śląski na turniej z cyklu trzy na trzy Quest. Niestety no nie jadę w swojej żółtej Hondzie, tylko na luksusy się przerzuciliśmy z tego względu, że muszę, muszę jeszcze dwóch oszołomów po drodze zabrać, Błażeja i Dawida. No i jedziemy na konkurs wsadów. Ogólnie co roku na turnieju tym trzy na trzy, na tym Silesia, był pokaz. I w tym roku jest konkurs. Pokaz był zawsze znanego Dunkera. Możecie się domyśleć, kogo tam, nie będę mówił nazwiska. Ale w tym roku jest konkurs, więc chwała i brawa dla organizatorów. Zawsze jestem tego zdania, żeby dać możliwość pokazania się młodym chłopakom, żeby mieli okazję porywalizować i żeby gdzieś było to otwarte dla wszystkich. Także również ten konkurs jest y, otwarty, czyli każdy może wziąć udział, aczkolwiek wiem, że będzie już i już jest zaklepany Filip, Błażej, yy, Kacper Jarek, takiego widzicie może czasem u Filipa na profilu, z nim tam trenuję. Yy, Kto jeszcze? Młody z taki z TikToka Mikołaj Świątek, zresztą możecie też kojarzyć, bo był u mnie przecież na sali na Dolnej. No i był i będzie jeszcze Wiktor, Wiktor Andryszkiewicz, czyli ten młody piętnastolatek, który też na TikToku oznacza mi od trzystu dni, yy, żebym z nim robił wsady. No i tyle. Odkładam telefon, jadę, więcej już z trasy, zapraszam do oglądania, łapa w górę. Błażej nam napisał, żeby mu kupić energetyka, żeby mu wziąć dzika, ale ni chuja, weźmiemy mu tego, Crazy Wolfa.
Za dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Albo się osra na konkursie, albo wygra ten konkurs. Są dwie opcje. No.
Dotarł.
Myśleliśmy, że sobie pomylisz ten miejsca, tylko Błażej jest sprawa, patrz tu. No. Nie było... O kurwa.
Miejsce dla ciebie, taka jest piosenka dokładnie.
Nie. Nie, nie, nie ma tu miejsca dla ciebie, była taka piosenka. Nie, tego. Nie było dzików.
Aha.
Musisz to wypić.
Dobra. Co to jest?
Nie wiem, ale chyba spoko.
Kurwa, Crazy Wolf.
Dobra, dojechaliśmy. Jesteśmy dwie godziny oczywiście przed czasem, czyli o dwie godziny, dwie godziny za wcześnie i za późno, bo jak zwykle braknie czasu. No i patrzcie, jaki stadion.
Który?
Cud śląskiej architektury.
Tutaj ludzie y, sport uprawiają normalnie.
A, tak było. Ty, tam też coś jest, patrz. Warsztaty. Z Pawłem Kidoniem mają być dzisiaj. No dobra, zbliżamy się. Tutaj na zewnątrz coś jest, widzę, dla młodych.
Ej, mogę zrobić testera nad jakimś dzieckiem?
Tostera jak dla jakimś dzieckiem?
O, nad jakimś dzieckiem, tak.
<laughs> Może nie.
Błażej, niższy koszt, najważniejsze. O proszę, co tu się dzieje.
Bądźcie z nami, bo będzie z nami człowiek, który jest prawdziwym ekspertem w tym elemencie.
To tutaj nie jedno boisko, ale i więcej. O, jest i organizator.
Miejsc jeszcze nam tutaj zostało.
Jest grubo, nie? Tam grają.
Ostatni moment, ostatnia chwila.
<laughs> Nie obrażaj ludzi. Idziemy tu, bo tu są dziewczyny.
Proszę ustawiać się do kolejki.
No. Ale idziemy najpierw tam zobaczyć. O, tu będzie, tu jest nasze miejsce.
Mocno zaburzony porządek.
O, tam jakaś dziunia se lata. Nice. Nice. Uuu. O, widzę, że kibice na turniej już przyszli.
Będę oszczędzić wynik. I trzymać kciuki.
Jest ich trochę.
Drodzy Państwo, to już dobiega końca nasz konkurs. Za chwileczkę grupy kibicowskiej. No i drodzy Państwo, powolutku można wracać na...
No dobra, wszyscy się zbierają. Wiktor jest. No co, pogadałem z organizatorem, pogadałem z Bazerem, pogadałem z Matshopem. I co? I czekamy teraz półtorej godziny na konkurs, obczajamy lokalizację.
Uwaga, uwaga, ważna informacja dla wszystkich zawodników rywalizujących w kategorii Open.
I tyle. O. Błażej, jak u ciebie odżywianie wygląda przed konkursem?
Bardzo dobrze. Tak jak powinno wyglądać.
Tu mamy kolejnego uczestnika konkursu wsadów. Imię, nazwisko i długość w zwisie. Błażej.
Stary, cukier jak mnie uderzył.
Damian, nagrałem ci, jak piję tego i robi recenzję. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Błażej, co pijesz?
To jest crazy.
Crazy Wolf. Dobra, przed chwilą miałem rozmowę z organizatorami. Są takie bardzo ciekawe zasady, a mianowicie po pierwszej rundzie odpada dwie osoby, po drugiej rundzie odpada dwie osoby i w finale zostają dwie osoby, które mają dwie rundy po wsadzie. Dlatego, że mają po prostu pół godziny na konkurs i nie dadzą rady wcześniej ani później tego zakończyć, no bo mają transmisję z T V P, no i o osiemnastej jak się zaczyna transmisja z T V P, to ma być już po konkursie. Ale macie ogarnięte cheerleaderki przed, na rozgrzewkę, więc y, chociaż tyle. Jest półto... Ju! Jest półtorej... Jest półtorej minuty, jest półtorej minuty na wsad, trzy próby, no i jedna dodatkowa próba na cały konkurs. No i tyle. Zobaczymy, jak to będzie. Za chwilę pewnie mogą się rozgrzewać na innych boiskach, więc na razie wszystko. I mała informacja, niestety nie nagram y, normalnych oczami Dunkera, z tego względu, że będę komentował transmisję.
Także idę do komentowania transmisji, ale coś tutaj mi jakieś przebitki yy, i nagra wsady yy, Dawid, więc uh, najwyżej komentarz. Oglądnijcie sobie w innym miejscu, także bez odbioru. A oni zaczynają rozgrzewkę. Jeśli chodzi o rozgrzewkę, to tutaj są dwa boiska takie zewnętrzne, więc mogą sobie tutaj chłopaki poskakać, patrząc na kosz, wymiar, wymiar, więc dobrze, że tutaj sobie na nim poskaczą. I tyle właściwie. Dawid, czy stresujesz się konkursem wsadów? A nie, sorry, nie bierzesz udziału, <laughs> zapomniałem sobie. Zapomniałem sobie. Wiktor, stresujesz się?
Lekki stres jest.
Nie ma co się stresować. Nie, to wszystko wejdzie w nawyk. Błażej nie, Błażej, Błażej. <laughs> Tu też nie, nie ma co się stresować. Kosz jak kosz.
No, oczywiście zapraszamy serdecznie na trybuny Stadionu Śląskiego. Tam trwa zabawa, a tutaj
Tu chłopy rzucają, rozgrzewają się, a Filipa Analki nie ma. Filipa Analka pewnie jeszcze gdzieś tam kupa, siku.
oni przeskoczą cały Stadion Śląski i co do tego nie ma absolutnie żadnych wątpliwości.
Nie, jest. I, idzie.
Będzie się działo.
Idą dziki na czarno wszyscy. Wszyscy na czarno, coś wam zdechło?
Trzeba się wyjść.
<laughs> Dobrze.
Dobra, jak Tyreek Hill, nie?
Ej, blisko, blisko, blisko. I przenosimy się już tutaj. Spoko, mów. No dobra, ja tu chłopaków zostawiam. Tak to wygląda, a ja idę komentować.
Które tutaj dla Was szykujemy.
Jest obrus, mamy obrus, Kobryn.
No i co? Jesteście gotowi? Zaraz będziemy gotowi, bardzo fajnie. To jeszcze mamy czas na to, żeby dołączyli do nas kibice.
Dobra, czekaj. Grzechu!
Trzeci kontestant Filip Pawełka. Kolejny zawodnik Wiktor Andryszkiewicz. I jako przedostatni do pierwszej tury podchodzić będzie Grzegorz Idziak. I zobaczymy, czy jako ostatni w pierwszej rundzie wysadzi nas z krzeseł Kacper Jarek.
Mamy tak zwaną Szkocję. Uwaga, uwaga! Dajcie mu doping, Mikołaj Szkopek! Zobaczmy, co dają sędziowie. Siódemeczka, siódemeczka, ósemeczka, siódemeczka i dziewięć.
O, będzie potrzebny kolega. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Jest ręka w górze. Coś tu będzie zebrane. Z całkiem niezłej wysokości. I robimy, moi drodzy.
Ale jeszcze nie straconego.
Tak jest. Miłość już stracę, ale on również potrafi próbować.
Plecaka? Nie, plecaka chyba. Tylko...
Tak jest, tak jest.
Aj.
Nie uda. Niewiele czasu.
Ej!
Od tablicy zebrał piłę z góry i wsadził go całkiem porządnie. Osiem jego punktu. Kacper! Niestety nie idzie. No chłopaki, to jest ten moment, żeby podkręcić tempo, bo za chwilę zaczynamy drugą rundę. Każdy z was zdobywa po jednym, po jednym podejściu.
Może też na chwilę tutaj, żeby nagrywać.
Także moi drodzy, pokażcie wsparcie dla Mikołaja.
Do, do B T L a? No. Dobra.
A i było bliziutko. Już wiemy mniej więcej, co on chce tu zrobić.
Będziesz wsadzał następny chyba.
W każdym razie będzie trudno.
Nie wiem.
Tak jest, panie i panowie.
Kurde.
Jeszcze jedna szansa.
Mocniej, mocniej.
Jeszcze jedna próba, masz, masz Mikołaj tę szansę. Pokażcie mu swoje wsparcie jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, mocno!
I mocno brawo.
Ma to. Brawo.
Tak jest, pięknie. Jest hammer. A co na to sędziowie? Pierwszy to widzę mister Mazak, chyba już gotowy z notą. Siódemka, Michael Hick.
Sam mnie stres łapie teraz. <laughs> Próbujemy B T L-a. Wiesz co, robiliśmy to ostatnio, ale...
Ja już mam pewne podejrzenie, ale zostawimy was z tą niespodzianką.
No.
Co ma przyszykowane?
Łokieć. Łokcie. Łokcie robi.
I zintensyfikujcie mocno brawa teraz! Błażej! No, niełatwo jest wsadzać z pomocą Luki Doncicia. No i moi drodzy, robimy klimat, robimy klimat. Aj! dwadzieścia pięć punktów, dwadzieścia pięć punktów.
Jak to jest, że,
Grzegorza Idziaka.
że po, pogubiłem się z rundami?
Teraz jest jakby półfinał.
Aha.
I moi drodzy!
Czyli on robi i tyle? I będzie kolejna?
No i będzie, i będzie w finale, będą dwie rundy.
I dwie osoby przechodzą, tak? Tak, wziąłem trzy
A także najlepszy po tych pierwszych dwóch rundach Filip Pawełka!
Chciał, ej.
Co to będzie? Oj, było bliziutko. Już mocno brawo, mocno brawa! Ależ to zrobił!
Pięknie! Co pokażą nasi arbitrzy? Widzę, że dziwiący się. Mamy dziewięć. Panie i panowie, Szkocja!
Chwila oszacowania.
I teraz już mocne brawa! I... Ale że on to zrobił! Wygiął się my swing! I mamy oczywiście Jeszcze kilka przeliczenia. Spokojnie, teraz ręce do przodu, ręce do przodu wszyscy! I... Pokaż! I mocno, mocno, mocno brawa teraz! I mocno, mocno, mocno! No i moi drodzy, zobaczmy, co nam teraz pokaże Filip Pawełka! Wielkie brawa!
Ale jakbyś się zajebał, jakbyś się zajebał.
Co? No kurwa.
No, to już jest
Raz było tylko tak w miarę blisko.
Ale źle te próby liczą.
Co?
Źle te próby liczą.
To prawda, prawda. No już tu.
Jeszcze spokojnie, jeszcze spokojnie.
Mogę, a, albo jeden chuj, w sumie nie wiem, czy mogę łokcia. To było nudne. Albo mogłem, kurwa, ty. Nieźle w pierwszej próbie. To szanuję.
Co za bitwa! Cały stadion Śląski. Moi drodzy, kropka nad i postawiona z wysokości trzy zero pięć. To była tylko formalność. Zwycięzcą konkursu wsadu jest Filip Pawełka!
Powiedz to do kamery.
E, bardzo fajny, bardzo fajny konkurs. E, siadło to, co miało oprócz ostatniego, więc spoko. Brawa dla pana, e, dla pana Pawła. Proszę bardzo.
O! Jak tam wsady? No. Byłem na komentarzu, ale powiem wam, że naprawdę konkurs bardzo dobrze wyszedł. Filip, piękny performance. Ogólnie każdy bardzo... Każdy...
Ogólnie każdy bardzo ładnie, no ale nie mogą wytrzymać chłopaki i muszą sobie poskakać. Czekaj, czekaj, bo Filip... Nie. No. Oczami Dunkera.
Nie wiem, co by się nagrało.
Najważniejsze. To jest materiał sponsorowany.
Tak.
Co masz?
Mam dla ciebie Dragon Balla.
No dobra.
Zawsze to lubiłeś.
Bardzo lubię Dragon Balla. A tam co masz?
Dobra, to idziemy sobie zrobić zdjęcie. Koszulkę masz do kompletu.
Zajebiście. Zaraz się to ubieram i chodzę.
Od Exo Agency.
Jutro, Jutro jest festyn w Łażowej, ja w tym idę.
Daniel? Damian, przepraszam. Co będziesz robił?
Dostałem, patrz! Trzecie miejsce.
Matka, ojciec, bądź ta dumny z niego.
Trochę, ale to akurat fajne było. No. No dobra, żegnamy Stadion Śląski, ekipa się zbiera i wracamy. I koniec oczów Dunkera, ale rymy, hopie, rapsy ostre lecą. Na razie elo.